A zatem budowa pomnika Wiecznej Miłości autorstwa Wojciecha Siudmaka wraca. Finał wieloletnich zmagań o jego usytuowanie w centrum Wielunia ma nastąpić jeszcze w tym roku. Na jakim etapie są zatem prace?
Termin podawany przez artystę i wszystko wskazuje na to, bo w tej chwili odlewy w Kielcach już trwają, trzydziestego pierwszego sierpnia bieżącego roku. Ten cokół w ciągu dwóch, trzech tygodni te pierwsze prace techniczne mają być zrobione. U nas też musimy te procedury. Kwota wstępna, która została domknięta, żeby ten pomnik mógł być zrealizowany, jest w granicach pół miliona złotych, plus sto tysięcy z naszego pułapu i wszystko na to wskazuje, że odlewy gipsowe pan Wojtek Siudmak przygotował we Francji. One zostały dzięki przychylności firmy Korona przetransportowane do Kielc. Został zakupiony materiał. W tej chwili trwają odlewy.
sto tysięcy złotych, suma, którą ideę Wiecznej Miłości wesprze miasto, nie jest może duża, ale na tyle ważna, że zainteresowała radnych, ale tylko tych opozycyjnych. Co zatem z terenem, na którym ma stanąć pomnik?
Grunt, na którym zostanie usytuowany pomnik, jest przeznaczony, jest przekazany fundacji. Zgadza się? No właśnie. A my teraz mamy środki publiczne inwestować na cudzym terenie. Jak to z punktu widzenia formalnego? Ja tutaj po prostu chcę tę kwestię, aby tutaj poruszyć i wyjaśnić, zanim ktoś zacznie się tym zajmować, czy zainteresuje się już przy fakcie realizacji.
Jeżeli ma być tak, że, że odsłonięcie pomnika ma nastąpić jeszcze w tym roku w sierpniu i gmina ma partycypować w kosztach stu tysięcy złotych w tym, w tym, w tym, w tej inwestycji i w tej chwili w miesiącu, właściwie w czerwcu, bo, bo, bo mamy końcówkę maja, zdejmujemy z tej kwoty sto tysięcy pewne pieniądze, no to co, będziemy w czerwcu do tej kwoty znowu dokładać kolejne pieniądze? Nie wiem, czy tu jakiś będzie przetarg, czy nie będzie przetargu.
Niewykluczone, że zanim na terenie wokół pomnika zostaną rozpoczęte prace modernizacyjne, trzeba będzie przeprowadzić badania archeologiczne, a to znów może wydłużyć finalizację projektu.
Jeżeli chodzi o wydatkowanie środków, nadal grunt jest własnością gminy Wieluń, on jest dany w użytkowanie. Plany zagospodarowania Państwo przyjmowali i wiecie, że ten pomnik tam został wpisany. I na pewno ja osobiście każde Możliwość czegokolwiek, odkrycia kopania, nadzoru archeologicznego. Staram się we własnym nawet zakresie spoglądać, co się dzieje i każdy rąbek historii naszej ustrzec od tego, żeby nie zostało to zagrzebane. Dlatego nie ma możliwości i konserwator również nie wyrazi zgody, żeby tutaj cokolwiek się zadziało bez nadzoru archeologicznego. I jeżeli chodzi o sprawy związane z bezpośrednim czasokresem, nikt na siłę tutaj jakby nie wiązał terminami artystę.
Przypomnijmy, że sprawa budowy pomnika Wiecznej Miłości ciągnie się już wiele lat. W czerwcu dwa tysiące ósmego roku miała miejsce oficjalna premiera cokołu rzeźby wraz z okalającą go promenadą. O zorganizowanej wtedy w centrum Wielunia uroczystości szeroko mówiono nie tylko w regionie. Później sprawa przycichła na tyle, że praktycznie o tym zapomniano. Czy szczęśliwy finał nastąpi rzeczywiście trzydziestego pierwszego sierpnia? Poczekamy, zobaczymy. Więcej o tej sprawie już w temacie tygodnia. Polecamy.